Patrz, Luluś, ile tu jest pysznych jeżyn. Naprawdę dobre.
Umazałaś się! Jesteście! Dzień dobry, dzieci!
Dzieci!
Dzień dobry, Lulusiu! Dzień dobry, Kropko!
Czy jest coś lepszego od jeżyn ze śmietaną i odrobiną cukru?
Tak, z miseczkami i serwetkami są jeszcze lepsze.
Lecę po śmietanę.
A ja przyniosę miski i serwetki.
Ale Luluś, jeżeli zostawimy tu jeżyny,
Ktoś mógłby je zjeść.
to co zrobimy?
Mam dobry pomysł. Zaraz wrócę. Tylko ty przypadkiem nie zjedz tych jeżyn. Przyrzekasz?
Przyrzekam. Ale jak zjem kilka jeżynek, Lulusiowi to nie zrobi różnicy.
Kropeczko, coś przyrzekałaś.
<laughs> Przepraszam, zapomniałam.
Już jestem.
O?
Zaraz narysuję ci misia koala.
Hurra! A jesteś pewien, że nie zje nam jeżyn?
Jestem pewien, bo on je tylko eukaliptusowe liście.
Wspaniale! Szybko rysuj tego misia!
Rysowanie misia koala zaczynam od głowy. Najpierw duże koło, to jest jedno ucho, potem czubek głowy i teraz drugie okrągłe ucho.
To bardzo ciekawe, Luluś. Śmiało, rysuj dalej.
A teraz spójrz, ciągnę linię w dół i rysuję półkole.
O, Lulusiu, a jakie ma oczy?
Oczy ma jak dwie czarne kropeczki.
Powiedz mi, a czy nos ma ładny i okrągły jak ja?
Nie, nos ma owalny albo w kształcie jajka. O taki.
A jak wyglądają jego usta?
To łatwe. Wyglądają, jakby się uśmiechał.
<laughs> Jest naprawdę śliczny. Co teraz?
Teraz Kropko rysuję duży brzuszek i dwie przednie łapki. I dwie tylne, jak duże buty. Gotowe.
O, jest taki malutki.
No i wreszcie, dzieci, możemy wszyscy razem
Ubić śmietanę!
pokolorować!
O, jasne, pokolorować! Ja to zrobię.
Witam, przyjaciele. Na imię mam Sylwię.
Dzień dobry, Sylwio! Proszę, przypilnuj nam czarnych jeżyn.
A my przyniesiemy śmietanę, miseczki i serwetki.
Bardzo chętnie.
Tylko nigdzie nie odchodź, dobrze?
Nie ma mowy. Misie koala nie znoszą wycieczek. Siedzimy na drzewie przez cały dzień i noc.
<clears throat> Ale wiesz, kiedy się czegoś pilnuje, lepiej na to patrzeć. Możesz się odwrócić?
Sylwio, ty nie możesz spać, bo co z jeżynami?
Ja jestem panią koala, więc śpię przez calutki dzień, a czuwam dopiero w nocy. Tylko panowie koala nie zasypiają podczas dnia.
O, już zasnęła. Luluś, chyba musisz narysować.
Tak, pana koala. Rysowanie misia koala zaczynam od głowy.
Najpierw duże koło, to jest jedno ucho misia. Potem czubek głowy i drugie okrągłe ucho.
Żeby dokończyć głowę, ciągnę linię w dół i rysuję półkole.
Oczy są jak dwie czarne kropki.
I owalny nos.
Usta ma, jakby wciąż się uśmiechał.
Jego ciało jest jak wydłużone koło.
Teraz dwie przednie łapki.
I dwie tylne jak duże buty.
I już można misia koala pokolorować, jak się chce.
Dzień dobry. Witajcie, kochani. Mam na imię Jarek.
Jarek, Sylwia tu śpi.
Witaj, Jarku. Hej, czy mógłbyś popilnować jeżyn, póki nie wrócimy?
Tak, oczywiście.
Hurra! Pośpieszmy się, musimy przynieść bitą śmietanę.
Chwileczkę. Jeśli chcecie narysować misia koala, to do roboty. Do zobaczenia, dzieci!
Do widzenia, Lulusiu. Do widzenia, Kropko.
Nigdy ze mną nie wygrasz! <laughs>
Dzień dobry, Luluś. Dzień dobry, Kropko.
Dzień dobry, dzieci!
Hej, zaczekaj, Luluś!
I o!
Znów pudło! A mówiłeś, że lubisz koszykówkę. <laughs>
Spróbuję jeszcze raz.
Śmiało, Luluś! Rzucaj! Rzucaj!
No o! Nie.
Nie trafił do kosza!
Kiedyś wreszcie trafię.
To niemożliwe! Ty jesteś za mały.
Ale mógłbym wyżej skakać. Znam kogoś, kto naprawdę pięknie skacze. Czekaj tu, zaraz wrócę.
Kto wysoko skacze? O, już wiem! To olbrzym! <laughs>
Jestem! Wiecie, kogo narysuję?
Olbrzyma! Bo olbrzym skacze naprawdę wysoko.
Nie, wyżej od niego skaczą kangury.
Kangury?
Tak, Kropko, kangur potrafi skoczyć na 3 metry. Patrz uważnie. Zaczynam od głowy. Jest mała, a na czubku jest dwoje uszu. Pociągnę ukośną linię w dół, to będzie grzbiet. A teraz narysuję zakrzywioną linię do góry.
Całkiem jak zjeżdżalnia. Jupi!
Poczekaj. Rysuję linię do dołu i już jest ogon.
Nie przesadzasz? Taki duży ogon?
Dzięki niemu kangur wysoko skacze. Teraz, Kropko, narysuję zygzak. To tylna noga z wielką stopą. Brzuch, szyję i dwie przednie łapki. I drugą tylną nogę. I na koniec jeszcze kreseczkę na brzuchu, to kieszeń.
Po co mu kieszeń? <laughs> Nosi tam chusteczkę?
<laughs> Nie, Kropko. W kieszeni nosi dziecko.
O, to wspaniały pomysł! Kieszeń dla małego kangurka. Ja dorysuję uśmiechniętą buzię, czarną kropkę, to będzie nos, a dwa przecinki to są oczy. Gotowe! Kangur jest jak żywy!
Ale musimy go...
Pokolorować!
Witajcie, przyjaciele!
Witamy, kangurzyco!
Chciałabyś poćwiczyć z nami?
Z radością boksujemy się. Jestem mistrzynią.
Nie, nie. Gramy w koszykówkę.
W koszykówkę? Nie znam takiej gry.
To proste. Wystarczy podskoczyć i...
Haha! Podskoczyć? Chętnie. I hop, i hop, hop, hop. <laughs>
Juhu! Pani kangurzyco! Gdzie pani jest?
I hop, i hop.
A!
Tu jestem! Widzieliście? Umiem skakać daleko i szybko. Czy tak się gra w koszykówkę?
Tak, ale jakby nie całkiem tak. Posłuchaj, ta gra polega na tym, żeby rzucić piłką i trafić do kosza.
Piłką do kosza? Bardzo łatwe. O! Przepraszam. <laughs> Czy wskoczysz do kieszeni i pokażesz mi?
O tak! Bardzo dobry pomysł!
Rzucaj, rzucaj, Luluś!
Ja też chcę skakać z kangurem!
Rysowanie kangura zacznijcie od głowy. Jest mała, a na czubku ma dwoje sterczących uszu. Od głowy poprowadźcie linię w dół. To grzbiet. Teraz zakręćcie do góry
I z powrotem w dół i jest już ogon.
Potem tylna noga z wielką stopą. Brzuch, szyja i dwie krótkie przednie łapki.
Pamiętajcie o drugiej tylnej nodze.
I o kieszeni kangura.
Teraz narysujcie mu oczy, nos i buzię i pokolorujcie go, jak wam się tylko podoba.
Witam, moi mili.
Dzień dobry!
To co, boksujemy?
Nie, uczę się grać w koszykówkę. Świetna zabawa!
Dalej, Kropko, skacz do kieszeni. A teraz, dzieci, wy też narysujcie kangura. Już wiecie jak? Do widzenia, dzieci!
Do widzenia, Lulusiu! Do widzenia, Kropko! Dzień dobry, Luluś! Dzień dobry, Kropko!
Dzień dobry, dzieci! O, ktoś tam jest!
Luluś, popatrz, jajo!
A gdzie jest mama jaja?
Tam! Dzień dobry pani! Proszę się nie martwić. Luluś i ja mamy pani jajo.
Jakie jajo?
Jak to jakie? Proszę zobaczyć. Jest pod drzewem.
Przykro mi, ale to nie jest moje jajo. I nawet nie jest ptasie.
Jeżeli to nie jest jajo ptaka, to czyje może być?
Jestem pewna, że to jajo należy do kogoś, kto ma gniazdo na ziemi. Tak więc proszę wybaczyć.
Należy do kogoś, kto ma gniazdo na ziemi?
Ja coś wymyśliłem. Pilnuj tego jaja, Kropko. Zaraz wracam.
Nie ma sprawy! Po prostu usiądę na nim. Niewygodnie! Oj, oj. Oj. <laughs> Niełatwo jest wysiedzieć tak duże jajo. Jak myślicie, dzieci, czyje to jajo?
Kurze albo wielkanocne.
<laughs> O!
Już jestem.
Pośpiesz się, Luluś, jajo pęka!
Prędko! Trzeba narysować mamę. Zacznę od grzbietu.
Co ty rysujesz? Przecież kura tak nie wygląda.
Masz rację, Kropko, ale nie tylko ptaki składają jaja. Robią to krokodyle.
Myślisz, że to jajo krokodyla? O nie! O!
Nie bój się, ja rysuję tylko bardzo miłe krokodyle.
Bardzo miły krokodyl?
Popatrz. Najpierw narysuję górę jego głowy w kształcie serca, a potem długi pysk z zębami.
Nie rysuj mu dużo zębów, proszę!
W porządku, Kropko. Brakuje mu jeszcze ogona, brzucha, no i łap. Krokodyl ma długi ogon, o taki. A teraz jedna łapa i druga łapa. Brzuch i jeszcze łapa.
Nie rysuj dalej, już zaczynam się bać.
Kropko, przecież dobrze wiesz, że to jajo powinno mieć mamę. Proszę, ty też rysuj, to będziesz się mniej bać.
Tak myślisz? A co mam narysować?
Może oczy? I duży pysk.
Luluś, narysuję mu małą buzię.
Nie, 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 nie mam mowy. Krokodyle mają ogromne usta. O, bardzo dobrze. Teraz, dzieci, musimy rysunek pokolorować. Ha, tada!
Mama, mama, Ale ja nie jestem twoją mamą.
Och, moje maleństwo!
Mama! Uff!
Dziękuję, kochani, za wszystko, co dla nas zrobiliście.
Cała przyjemność po naszej stronie. Prawda, Kropeczko?
O tak! Chociaż wysiadywanie jaja wcale nie było łatwe. <laughs>
Musisz wiedzieć, że krokodyle nigdy nie wysiadują jaj. Chowamy je w gnieździe i czekamy, aż ciepło i słońce zrobią swoje.
Naprawdę? To wiele tłumaczy. Dziękuję! Dziękuję wam za najśliczniejszą mamę na calutkim świecie!
A może chciałbyś mieć jeszcze tatę?
Och, tak!
Kiedy rysujesz krokodyla, zacznij od grzbietu. Potem narysuj górną część głowy w kształcie serca i bardzo długą paszczę.
Trzeba też narysować długi ogon, dwie tylne łapy, brzuch i dwie przednie łapy.
Nie zapomnijcie narysować dużych oczu i wielkiej paszczy pełnej zębów. No i wreszcie można rysunek pokolorować.
Tata!
Mój synek!
Witaj, mężu!
Dziękuję wam bardzo, moi przyjaciele.
Teraz wybierzcie się za rysowanie krokodyla i bawcie się z nim.
I pamiętajcie, że może być groźny. <laughs>
Do zobaczenia!
Do widzenia, Lulusiu! Do widzenia, Kropko!
O, nie złapałam.
Dzień dobry, Lulusiu! Dzień dobry, Kropko!
Dzień dobry, dzieci!
Hej, uważaj!
Luluś, ta piłka mówi.
To nie mówiła piłka, Kropko.
Tylko ryba!
Dzień dobry.
Natychmiast mnie wpuść do wody, jeśli łaska.
A ty, jeśli łaska, oddawaj nam piłkę. To nasza piłka.
Co? Jaką piłkę? O rety, znów się pomyliłem. Ach, nie powinno do tego dojść.
Co się stało?
Na imię mam Rysio i jestem niezdarną remorą.
A co to za ryba?
Jestem remorą, więc przyczepiam się do większych ryb i razem z nimi podróżuję, a pożywiam się żyjątkami, które na nich żerują.
O, wygląda na to, że jesteś przebiegły i leniwy.
Leniwy? W żadnym razie. Robię tak, bo nie pływam zbyt dobrze. Szukam więc dużych ryb, z którymi mogę pływać po morzach i oceanach. Niestety zgubiłem się i utknąłem przy brzegu. To prawdziwe nieszczęście.
Luluś, czy można mu pomóc?
Mam pomysł. Poczekajcie, zaraz wrócę.
Jeśli chcesz, mogę zaśpiewać. Właściwie cały czas śpiewam podczas podróży. Ach, morze piękne jest, więc się widokiem ciesz, la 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 la. A, coś wymyśliłem. Popłyniesz ze mną?
O, nie sądzę, żeby to był dobry pomysł.
La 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 la. La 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 la.
<laughs> Już jestem. Popatrz, Rysiu, zaraz ci narysuję towarzysza podróży. To rekin.
Hurra!
Rekin? Ale rekiny są niebezpieczne.
Nie dla mnie remory!
Rysowanie rekina zacznę od głowy w kształcie trójkąta.
A ja dorysuję kropki, to oczy, i kreskę to paszcza.
Jeszcze trzy krótkie kreski, to są skrzela i trójkątna płetwa na grzbiecie. Teraz ciągnę linię, dorysuję jeszcze drugą małą płetwę, no i ogon w kształcie sierpa księżyca. Następnie prostokątną płetwę na brzuchu, linię brzucha i dwie trójkątne płetwy. A na koniec połączę tę linię z głową.
Hurra! I już gotowe!
Jeszcze nie, Rysiu, bo należy rekina jeszcze
Pokolorować.
<laughs> Bystre z was dzieci! O, witaj! Ja jestem Luluś, a to moja koleżanka Kropka.
Witajcie, nazywam się Marcin Rekinek.
A, cześć!
Marcinie, mamy kolegę, który szuka towarzysza podróży po morzach.
Tego nie rozumiem. Właśnie pozbyłem się ryby remory. Była nie do zniesienia. Nawet na jedną chwilę nie przestawała śpiewać.
Lulusiu, czy to nie był Rysio?
Dzień dobry! To ja!
Rysio? To znowu ty? Och nie, to wprost niemożliwe. Mnie już tu nie ma. Ja to nie ja!
Wracaj, Marcinie! Obiecuję! Nie będę już śpiewał! O, naprawdę mnie nie chce! Sam! Sam! Pośród morskich fal! Porzucony!
Nie przejmuj się, Rysiu.
La la la!
Rysowanie rekina zaczynam od jego głowy w kształcie trójkąta.
Teraz dwie kropki to oczy i kreska to paszcza.
A trzy krótkie kreski to jego skrzela.
Na grzbiecie rekin ma trójkątną płetwę. Pociągnij linię grzbietu.
Dorysuję jeszcze drugą małą płetwę.
No i ogon w kształcie sierpa księżyca.
Teraz rysuję prostokątną płetwę na brzuchu, linię brzucha.
I dwie trójkątne płetwy.
Na koniec połączę tę linię z głową.
Rysunek jest już gotowy, więc można go pokolorować, jak się komu podoba.
Witaj, ja jestem Luluś, a to jest Kropka.
Witajcie, ja jestem Lucjan. Chyba się mnie nie boicie.
Nie, chcieliśmy cię prosić o pomoc.
Ktoś szuka towarzysza podróży przez 7 mórz.
Naprawdę?
Tak!
No to popłyńmy. Mam już dość samotności. Tak się bałem, że nikt nigdy nie będzie chciał ze mną popływać.
Chyba się zaprzyjaźnią. Widzicie te zęby?
Powiedz mi, czy ty lubisz muzykę i śpiew?
Och, uwielbiam śpiew i nawet sam układam piosenki.
To świetnie! Będziemy razem śpiewać! Stworzymy oceaniczny duet!
Bardzo wam dziękujemy. Ach, kiedy razem pieśń śpiewamy, o wszystkim innym zapominamy. O tym, jak na morzu jest przecudnie.
A teraz wy, dzieci, narysujcie rekina. Powodzenia! Do zobaczenia, dzieci!
Do widzenia, Lulusiu. Do widzenia, Kropko.